Tak, oglądałem twoje filmy ostatnio.
Tak? A ja słucham twojej muzyki.
No, znalazłem twój kanał. No, zobacz, jak miło, no.
<laughs> Potrzebuję jedną rzecz, nie zdjęcie.
Dawaj.
Wygra Mini Mike czy Kruszwil?
Cześć, co tam?
Dwa pytania.
Pierwsze, siema wszystkim.
<laughs> Bananowe życie! Staszek! Staszek, co ty tu robisz, Staszek? A no właśnie, operator Staszek. Siema, z tej strony Budda. Mówię do was z pociągu Pendolino. Jesteśmy w drodze do... Gdzie my jedziemy? Do Gdyni?
Do Gdańska. Do Sopotu.
Do Gdańska. Do Sopotu. Jedziemy do Sopotu i ogólnie jedziemy do Trójmiasta. A dlaczego jedziemy do Trójmiasta? Jedziemy oczywiście na Fame MMA. Także jesteśmy już grubo za Warszawą i powiem wam już, że podróż zapowiada się słabo, jako że ja nienawidzę dzieci i w drodze z Krakowa do Warszawy w całym pociągu było jedno dziecko i siadło naprzeciwko mnie. I wysiadło w Warszawie, więc stwierdziłem, o, w końcu moje długie nogi wyprostuję i będzie zajebiście. A okazało się, że w Warszawie do samego Trójmiasta jedzie z nami kolejne dziecko. A tymczasem jedziemy na Fame MMA, będzie naprawdę grubo, możemy wbijać wszędzie, możemy wbijać za kulisy, także na pewno fajny materiał związany z gwiazdami. Oglądajcie do końca i zapraszam was do subskrypcji tego kanału, zapraszam was na Instagrama, którego nazwę macie oczywiście w tym miejscu. Także tam wpadajcie, zostawiajcie suba, dzwoneczek. No i co? No i bananowe życie, nie? Chociaż nie, bananowe życie byłoby samolotem. O, pociągowe życie. Stary mi odciął fundusze, no nie? Nic nie poradzę. Mordy, powiem wam coś w sekrecie, bo strasznie się już nudzę i chyba nie wytrzymam. Mam przeciek dotyczący Trąby na tej gali, ale dowiecie się wszystkiego później.
Ale nie, no przecież jakby wiedział, że ja też miałam rok temu.
Trąba chyba będzie.
Po roku czasu musiałam kanałowe robić.
Chyba się będzie bił.
Dokładnie po roku czasu.
A tam siedzi dziewczyna Trąby.
Przecież ja musiałam chodzić kanałowe, ja miałam taki ból, że nie mogłam wytrzymać.
Marcysia. Idziemy na Uberka, bananowo. A jak bananowo, to na zwykłą taksę pójdziemy.
Ale co, Uber Black?
A no tak, jak jest to tak. Ej, wygra Kruszwil czy Mini Mike? Kruszwil! Robimy wyjazd na galę. Dochodzi 19, gala zaczyna się o 20, ale Boxdel powiedział, żebyśmy byli chwilę wcześniej. Chyba pierwszy raz na tym kanale i podejrzewam, że raz na bardzo długo widzicie mnie w takim oto stroju, ale oczywiście mam kolorową skietę. Miała być skieta w banany, ale żadnych wolnych nie było. Mam nadzieję, że na tej gali będzie taka jedna parówa. Myślę, że ludzie, którzy mnie oglądają, wiedzą, o kogo chodzi i myślę, że ci sami ludzie wiedzą, że wcale go nie będzie, bo już na konferencji miał być, ale był przestraszony. Natomiast róbcie wszystko, żeby tutaj był jak największy zasięg, to na pewno ta walka dojdzie do skutku. Bananowe życie!
Nie.
To jest człowiek, który obala sam dwa browary.
Nie, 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 to nie dla mnie.
No, tak, i to jeszcze przed walką kolegi.
Tak, oglądałem twoje filmy ostatnio.
Tak? A ja słucham twojej muzyki.
No, znalazłem twój kanał. No zobacz, jak miło, no. Jak lecieliście gdzieś na zlot Teslą i wam zabrakło
<laughs>
A ja wam
Tak.
tego.
powiem, że ja i słucham twojej muzyki i oglądam twoje filmy i jest dobrze.
Zabrakło.
<laughs> I kto wygra, Kruszwil czy Minimajk?
Wiesz co, Kruszwil świrował trochę na odcinkach, że nie trenuje, ale trenował 5 razy w tygodniu, więc mam nadzieję, że wygra.
Zauważyłem. <laughs>
No, w ogóle to jest ciężka walka, no zobacz, widziałeś kiedyś...
No ale na bokserze On nie może kopać na łeb.
No właśnie, nie może, ale zobacz, jak może łatwo trafić w głowę, nie?
To jest najgorsze.
Zobacz, on ma 1,30 m, tak?
No tak.
Więc jeżeli go kopnie gdzieś, noga mu się ześlizgnie, pójdzie na górę, to może być ciężki knockout, nie?
Wiesz jaki ja mam pomysł na tą walkę?
Jaki?
On go kopnie w głowę i będzie dyskwalifikacja.
Też tak myślę, też tak myślę, znaczy boję się tego, żeby tego nie było, mam nadzieję, że nikomu nic się nie stanie.
Tak. To jest odruch. Ktoś idzie na ten, podnosisz kolano i to wszystko.
Tak, i kopnie, szczególnie, że no... Tak.
Czyli wygra Kruszwil albo będzie dyskwalifikacja.
Tak myślę.
Dobra. Czasem musisz powiedzieć tak. Musisz powiedzieć bananowe życie.
Bananowe życie.
No. Obydwoje jesteśmy kwintesencją życia banana.
<laughs> Tak mówisz? Szkoda, rodzice mi nic nie dali, ale spoko, mogę być.
<laughs> No widzisz, mi też nie, ale ludzie myślą, że tak, także przyjąłem to.
<laughs> Ale to zawsze tak jest w internecie, słuchaj, nie przejmuj się tym w ogóle. Jak ja zaczynałem, to też mnie cisnęli. Jak troszkę więcej pieniążków gdzieś tam zarobiłem, ale trzeba mieć w głowie, a nie wiesz.
Chłopie, to był pierwszy strzał z Kubańczykiem. Lecimy dalej. W ogóle Kubańczyk, taka śmieszna sytuacja. Kubańczyk dla mnie osoba obca, ale mega lubię jego muzykę, także trafiło się, że akurat przechodził i akurat z nim pogadaliśmy. A jeszcze do tego wszystkiego ogląda moje filmy, tak jak i wy, także lecimy dalej. Zobaczcie w ogóle ogrom tego wydarzenia. Pokaż to ludziom, ile tu jest ludzi, to jest głowa mała. Naprawdę, chodźcie w tą stronę, bo tutaj zaraz nas ktoś zapiekanką upieprza, mam białą koszulę. Tyle ludzi, co tutaj się zebrało, to naprawdę, nie wiem, na meczach Ekstraklasy nie ma. Także bijemy na głowę KSW, chyba bijemy na głowę wszystkie inne europejskie federacje. No i naprawdę jest ogrom, to wszystko jest zajebiście przygotowane, także szacun dla wszystkich. Wszyscy w bananowym życiu widzę, bierzemy udział. <laughs> Potrzebuję jedną rzecz, nie zdjęcie. Dawaj. Wygra Mini Mike czy Krusz?
Mini Mike.
Mini Mike.
Mini Mike.
Dobra, to tyle. Wszystkiego dobrego. Gość, który od lat walczy w MMA, powiedział, że wygra Mini Mike, to chyba pewne, że wygram. A to jest kolejka do popcornu i do całej reszty. Także grubo, naprawdę. <laughs> Co tu się dzieje? No i klasa.
No, zajebiście.
Ogólnie jest tu tyle ludzi i cały czas ktoś chce zdjęcia, a do tego wszystkiego gwiazdy się już zaczynają zbierać w jedno miejsce, bo godzina 20 dochodzi, będzie się zaczynać gala. Będzie nam ciężko złapać osoby do jakichś wywiadów. Zobaczcie sami, jakie tu jest zamieszanie. Nie dość, że gala się już zaczyna i jest paręnaście tysięcy osób w środku, to jeszcze masa ludzi dookoła, no nie? Więc jest naprawdę urwanie głowy. O, patrzcie na przykład tu. Jakaś kolejka, nie?
Cześć, co tam?
Dwa pytania.
Pierwsze, siema wszystkim. <laughs>
A po drugie, czy obydwoje malczyńscy wygrywają dzisiaj?
Tak, myślę, że tak, jeżeli będą się trzymać planu, to jak najbardziej tak, aczkolwiek wiesz, to jest walka, wszystko się może zdarzyć. Pierwszą walkę kończymy szybko, żeby iść rozgrzewać później Marcina. <laughs> Druga walka będzie na pewno trochę cięższa.
No.
Aczkolwiek mówię, to jest walka, wszystko się może wydarzyć. Jestem dobrej myśli, trzymamy się planu i wjeżdżamy tam po dwie wygrane.
I drugie pytanie, co myślisz o poliku dla jednego z Malczyńskich wczoraj? Czy jednak frajersko, bo Malczyński strzelił mu polika za kradzież pasa?
W sumie to coś w tym jest, nie? Tamten dostał za coś, ten dostał niby z zaskoczenia, niby za darmo, niby za tamtego, ale tamten też za coś był, więc no różnie to można kwestionować, tak?
Coś w tym jest, nie? Ten dostał tak z zaskoczenia. No. A zachwiało nim to bardzo, że dostał tego polika? Czy nie odczuł tego w ogóle?
Nie, nie, właśnie wiesz co, lepsza nakręta jest na dzisiaj, aczkolwiek trzymamy się planu, bez żadnej podpałki, dobre rozgrzanie.
Aha. No i zniknęło ci włosów, były takie czerwone, charakterystyczne.
Zniknęły włosy, ale już chyba nie będzie, jest dobrze tak jak jest, trzeba się przyzwyczajać. Zapraszam na social media, Grzegorz Szulakowski, obóz za niedługo z Malczyńskimi.
Właśnie.
Każdy na niego może jechać, nawet jeżeli nie trenujesz. Już w lutym, parterowy, pięciodniowy. Zapraszam wszystkich na obóz, potrenować.
Informowałeś kogoś już o tym obozie tak do kamery?
Nie, nie, nie.
No to jesteśmy pierwsi u nas, obóz z Szulakowskim i z...
<laughs> Więc mówię, wszystkie info na moim Instagramie za niedługo.
No i zajebiście, wszystko klasa.
Pozdrawiamy, siemanko.
Słuchajcie, zaczyna się już, także chodźmy, bo tam w ogóle czekają na nas. Także siądziemy sobie przy samym ringu. Ja się z wami żegnam z tego miejsca, dlatego że cała gala się już zaczyna. Jest tutaj mega dużo ludzi, mega emocje, pogadaliśmy z fajnymi osobami i z fajnymi osobami na pewno jeszcze pogadamy, a z całej gali taki bardziej obszerny vlog i w ogóle z Poznania vlog jeszcze będzie. Ja się z wami żegnam z tego miejsca, bananowe życie, tak jak powiedział Szulakowski, źle mu się to kojarzy, ale całkiem dobrze, ja żadnym bananem nie jestem, nigdy nie będę, niestety, chociaż bardzo bym chciał. Trzymajcie się, cześć.